dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku, godzina trzynasta, Piotr Neidek, Biuro Maklerskie mBanku. Zapraszam na cotygodniowy webinar poświęcony analizie technicznej, analizie rynków finansowych. Klasycznie należałoby spojrzeć na rynki poprzez pryzmat tego, co się dzieje w bezpiecznej przystani. Kontrakty na trzydziestoletnie obligacje kontynuują horyzont od wielu tygodni, od dwóch miesięcy praktycznie toczy się gra od bandy do bandy, czyli tutaj przełomu nie ma. Jednakże w ostatnich dniach doszło do przetestowania tegorocznej linii trendu wzrostowego. Test pozytywny, jednakże kontynuacji wzrostów nie ma, czyli z bezpiecznej przystani bez kluczowych sygnałów jak na razie, patrząc na ceny złota, na to, co się dzieje w tej części bezpiecznej przystani, to jak na razie jest sygnał aktywny kupna, czyli wyjście górą z trójkąta. Korekta miała miejsce na złocie. Tutaj zachęt do kontynuacji spadków jak na razie nie ma, dlatego też z rynku złota docierają do nas sygnały kupna. Jak to się przekłada na amerykański rynek akcji? Tak naprawdę nie doszło wciąż do kluczowych wybić. Dow Jones od tygodnia na tych samych poziomach, poziomy oporowe są utrzymane, nie ma przełomu na, na dniach, na tygodniach jest nieco lepiej z racji tego, że doszło do zamknięcia D J-a powyżej tygodniowej dwusetki, ale ciągle pod oporami. Cień świeczki sprzed kilku tygodni nadal blokuje zwy-, blokuje zwyżkę. Tutaj także są poziomy oporowe z czerwca tamtego roku. Konkluzja na chwilę obecną niezmienna tutaj. D J nie wykonał na tyle ważnego ruchu, aby obawy związane z tym, że to jest tylko i wyłącznie korekta wzrostowa, zostały zanegowane, tym bardziej, że obligacje nie weszły w falę bessy. Nie ma odwrotnie skorelowanych sygnałów tutaj z bezpiecznej przystani wspierających S and P indeksu, który także boryka się z, wciąż z oporową strefą. To, że piątek wypadł na lekkim plusie, nie oznacza, że zostały zanegowane obawy związane z wyhamowaniem, obserwowanym od wielu tygodni, z wyhamowaniem tej zwyżki aprecjacji, czy nawet z zakończeniem tego podbicia wzrostowego. Z drugiej strony nie ma sygnału sprzedaży. Tutaj jak na razie amerykański rynek akcji broni się, nie ma triggera do spadków. Kolejny tydzień na tych samych poziomach. Konkluzja, chciałoby się rzec tutaj coś nowego, wartościowego, ale bez przełomu.
Plusem jest to, że doszło do zneutralizowania zeszłotygodniowych obaw, które były omawiane tydzień temu na webinarze. Dlatego też konkluzja dla Wall Street tutaj jest neutralna. Jeśli chodzi o Xetrę, niemiecki indeks ma za sobą całkiem udany tydzień. Wydostał się po cenach close z tej lokalnej konsolidacji, jeśli chodzi o tygodniowe ceny zamknięcia, ale tak naprawdę pozostaje wciąż w tej oporowej strefie wyznaczonej, wiemy doskonale, przez dolne ograniczenie kilkuletniej konsolidacji, w ramach której przebywał niemiecki benchmark. To są także poziomy oporowe związane z minimami z sierpnia tamtego roku. Przełomu nie ma. Z drugiej strony są wsparcia obronione na ten tydzień. Kluczowy poziom obrony dla Xetry to jest dziesięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt siedem. Do tej wysokości DAX jest bezpieczny, a tym samym ten outlook neutralny pozostaje na niemiecki indeks. Na uwagę, na uwagę, zwracam uwagę na to, co się dzieje wśród maluchów niemieckich, mianowicie S DAX jest w bardzo silnej oporowej strefie. Tutaj są aż cztery kluczowe zmienne czynniki wpływające na to, że maluchy niemieckie mogą się zatrzymać. Mianowicie widzimy linię wsparcia, widzimy tygodniową dwusetkę, widzimy FIBO zniesienie, widzimy także dzienną dwusetkę oraz górne ograniczenie kanału. Natłok tych wszystkich elementów technicznych właśnie w okolicy jedenastu tysięcy dwieście, jedenastu tysięcy trzystu punktów dla niemieckich małych spółek może okazać się zbyt trudny do wybicia. Czy to przełożyłoby się na S W I G osiemdziesiąt, który zachowuje się wręcz genialnie? O tym za chwilę. Dlatego też sądzę, że kolejne dni maja, czy też początek czerwca ma prawo okazać się kluczowy, jeśli chodzi o ocenę techniczną trzeciej linii niemieckiego parkietu. Jeżeli tutaj dojdzie do przełomu, do wyłamania poziomu jedenastu tysięcy trzystu punktów wśród maluchów niemieckich, tak naprawdę od strony technicznej otwiera się furtka na tegoroczne szczyty, a to oznaczałoby, to byłoby podstawą do tego, aby i na cały szeroki niemiecki rynek spojrzeć z optymizmem. Na razie jest walka w oporowej strefie. Zobaczymy, jak to się przełoży. Wśród otoczenia zewnętrznego ciekawie prezentuje się złoty. Patrząc na P L N Index, na ten wskaźnik, okazuje się, że ubiegły tydzień był jednym z silniejszych w ostatnich miesięcy. Jednym z najsilniejszych w tym roku, o ile nie najmocniejszy tydzień. P L N Index wyszedł górą z trójkąta, zamknął się powyżej potrójnego dna z dwa tysiące szesnastego roku, powstaje tym samym struktura zwana overlap i pretekst do kontynuacji wzrostu, czyli pretekst do tego, aby złoty dalej się umacniał. Jeżeli złoty wejdzie w ten trend wzrostowy, powinien to być bardzo dobry sygnał dla polskich akcji. Dlatego też nie pozostaje nic innego niż z poziomem wsparcia dla tego benchmarku, dla P L N Index, związać z jego podstawą, z podstawą tej świeczki siedemdziesiąt przecinek pięćdziesiąt sześć wsparcie na najbliższy tydzień i do tej wysokości outlook na złoty jest wzrostowy. Czy to przełożyłoby się na WIG dwadzieścia U S D, na benchmark, który wciąż nie może wbić się nad oporową strefę? No, jest zielone światło z rynku walutowego, aby zagranica spojrzała bardziej przychylnie właśnie na nasz rynek finansowy. Ale WIG dwadzieścia U S D jeszcze nie wybił kluczowej oporowej strefy. Ją tutaj widać w postaci tego czerwonego prostokącika, czy też tego poziomu. Dlatego też patrząc na ten wykres nie ma jeszcze przełomu, nie ma konkluzji optymistycznej. Plusem jest to, że pojawia się flaga, czyli klasyczna struktura z analizy technicznej wskazująca na przystanek w kontynuacji wzrostu. Aby jednak doszło do wiarygodnego wybicia, potrzebne jest oczywiście przełamanie kwietniowych szczytów, najlepiej w tygodniowych cenach close. Na chwilę obecną, dzisiaj, pod koniec miesiąca, tego sygnału nie widać. Dlatego też zaczekajmy kolejne dni do początku czerwca, czy uda się pod koniec maja coś takiego osiągnąć. Jeżeli to się uda zrobić, dojdzie do wybicia oporowej strefy, wówczas WIG dwadzieścia U S D otrzyma tutaj klarowny sygnał kupna, jednakże wciąż tego nie widać. Patrząc na WIG dwadzieścia, marazm, jeden wielki marazm, konsolidacja na tych samych poziomach cenowych. Tutaj trudno o optymistyczne czy też pesymistyczne wnioski, ponieważ tego typu horyzont tak naprawdę zniekształca sygnały, które się w ramach niego pojawiają. Jak na razie od południa trzyma, ściąga magnes w postaci niedomkniętej tygodniowej luki hossy. I jak pokazuje historia, bez wypełnienia tej luki trudno o wiarygodny impuls wzrostowy dla naszego rynku. Dlatego też tutaj strefa tysiąc pięćset dziesięć do tysiąc pięćset trzydzieści ma prawo dalej negatywnie wpływać na kondycję naszego indeksu. Co niektórzy doszukują się na wykresie dziennym, szczególnie widać to na godzinówce, struktury głowy z ramionami. Jednakże horyzonty, które tutaj widzimy, mają to do siebie, że trudno w sposób wiarygodny podejść do tego typu struktury.
Jednakże tysiąc pięćset pięćdziesiąt cały czas jest bronione, nie ma triggera do wyjścia dołem, wręcz przeciwnie, piątkowa świeczka, która się pojawiła na wykresie, długi dolny cień, obrona pod koniec sesji, pozytywnie przekłada się na początek tego tygodnia. Widać to dzisiaj na sesji, jeden procent na plusie, ale to jest wciąż za mało, aby doszło do kluczowego przełomu. Stąd też outlook na WIG dwadzieścia jak na razie nie jest optymistyczny. Bez wyłamania oporów, czy też bez domknięcia luki trudno o bycze konkluzje. M WIG czterdzieści boryka się z oporową strefą. Dzisiaj jest wykonywany atak na kwietniowe maksima. Proszę zwrócić uwagę na to, że w piątek właśnie ta świeczka z długim cieniem stanowi trampolinę dla dzisiejszego ataku. Stąd też zachodzi całkiem realna szansa, iż M WIG czterdzieści sobie poradzi z tym oporem, z którym nie może od wielu tygodni. Zobaczymy, bo tak naprawdę w tamtym tygodniu nie doszło do nawet wybicia sufitu czarnej świeczki, co dopiero do wybicia kluczowych poziomów oporu wyznaczonych przez lipcowe minima z dwa tysiące szesnastego roku. Jest lepiej, jest fajnie, ciekawie, ale M WIG czterdzieści po piątko-, po piątkowej cenie close nie wykonał kluczowego ruchu, na bazie którego można byłoby tutaj stworzyć optymistyczny scenariusz. Jak na razie neutralnie, tym się rządzi konsolidacja, iż bez wybicia nie ma klarownych sygnałów. Otoczenie zewnętrzne pozwala nam spojrzeć nieco korzystnie na K G H M, o ile dojdzie do kontynuacji wzrostu na cenach miedzi. Właśnie w tym momencie należałoby się skupić na tym, co zrobi Copper Future, bo w ostatnich dniach doszło do zaatakowania oporowej strefy. Jak na razie pierwsza próba wybicia przez miedź kluczowych poziomów oporu okazała się nieudolna. Czy to zielony, czy w innym kolorze prostokąt nie ma większego znaczenia w tym momencie. Kluczowe jest to, że Copper Future buduje coś na wzór klina w oporowej strefie, co nie jest jak na razie pozytywnie odbierane i ma prawo zakończyć się wyjściem z tego dołem. Na chwilę obecną także i tutaj outlook na miedź jest neutralny z racji tego, że opór trzyma, ale wsparcia także. Można byłoby związać z pułapem, z podstawą ostatniego swingu wzrostowego, czyli z minimum zbudowanym w połowie maja, poziom wsparcia, którego przebicie ewentualnie wyzwoliłoby trigger nawet do zaatakowania tegorocznego denka. Jeżeli taki scenariusz dla miedzi zacząłby się rysować, wówczas K G H M zapewne odczułby to w sposób negatywny na swojej rynkowej wycenie. Jak na razie miedź się trzyma, a tym samym i zaraz spojrzymy sobie na K G H M, na wykres K G H M-u, tam także w miarę dobrze się dzieje. Przechodząc do spółek z WIG dwadzieścia, patrząc na nie od strony alfabetycznej, tak naprawdę Alior, który jest pierwszy na liście, nie zanegował tego, co zaczął pokazywać w drugiej połowie maja. Mianowicie przełamane lokalne wsparcia, brak mocniejszego odbicia, jedynie utrzymanie poziomu w okolicy czternastu do trzynastu złotych, to jak na razie z punktu techniki jest za mało, aby w sposób pozytywny spojrzeć z powrotem na Alior, bo przypominam, że zejście poniżej lokalnego wsparcia zamknęło pozytywny outlook na Alior. Dzisiaj, po ostatnim tygodniu i bez wybicia w ostatnich dniach pułapu czternaście złotych trzydzieści dwa grosze nie udało się tutaj odwrócić sytuacji technicznej. Jak na razie sygnały sprzedaży obowiązują do wysokości czternaście trzydzieści. Tutaj outlook pozostaje negatywny. C C C, wsparcie obronione, ale ataku nie ma. Ma wolumeny słabną, z drugiej strony trzydzieści siedem siedemdziesiąt osiem jest obronione. Dlatego też z punktu widzenia techniki jak na razie C C C pozostaje z optymistycznym outlookiem. Nic się nie zmieniło w ostatnim tygodniu. Tak naprawdę zmienność z ostatnich dni była najniższa w tym roku. Stąd też trudno o zmianę koncepcji. Jak na razie tutaj konkluzja jest pozytywna. C D Projekt, nowe maksima, nowe szczyty, wsparcie na ten tydzień to jest trzysta siedemdziesiąt jeden, strefa czterysta złotych jest atakowana do wysokości trzysta siedemdziesiąt jeden. Outlook na C D Projekt jest optymistyczny, do tej wysokości papier się broni, wolumeny cały czas zdrowe, silne jak na szczytach, czyli tutaj konkluzja jest bycza. Cyfrowy Polsat w tamtym tygodniu nie udało się zanegować obaw związanych ze słabnącym popytem. dwadzieścia pięć złotych dwadzieścia cztery grosze, czyli kluczowy opór na poprzedni tydzień, nie został wybity, nie ma sygnału kupna. Wprawdzie poziomy cenowe z tamtego tygodnia, jak i z początku tego tygodnia nie odbiegają od tego, co robi cyfrowy w ostatnich dwóch miesiącach, ale z racji tego, że pojawił się fake podczas wybijania oporu i cofka, dlatego też na chwilę obecną cyfrowy bez pozytywnej konkluzji. Dino w tamtym tygodniu Udało się wyłamać lokalny opór sto siedemdziesiąt złotych, dlatego też tutaj kreski są na korzyść Dino. Jak na razie próba zdołowania tego papieru okazała się nieudolna. Podstawa lokalnego swingu, czyli piątkowe denko, to sto sześćdziesiąt trzy osiemdziesiąt i do tej wysokości Dino jest bezpieczna, tym samym outlook na, na papier także. J S W, cofka piątkowa na bardzo dużych wolumenach, związana była chociażby z czwartkowym wyhamowaniem w oporowej strefie i tak naprawdę J S W wraca do tych swoich poziomów konsolidacyjnych, a dopóki dwanaście złotych dwanaście groszy bronione, dopóty outlook na J S W pozostaje tutaj optymistyczny. Horyzont także w przypadku tej spółki dominuje, stąd też bez większych klarownych sygnałów. K G H M. Ceny miedzi zachowują się w ostatnich tygodniach genialnie, doszły do poziomu oporowego. K G H M takim poziomem oporowym może być w przypadku spółki K G H M dzienna dwusetka. Od tygodnia czasu K G H próbuje wybić ją w sposób wiarygodny. W czwartek doszło do cofnięcia, w piątek zamknięcie pod dwusetką, dzisiaj także osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć groszy stanowi opór. Tylko tak naprawdę to, co robi K G H M od wielu tygodni, mieści się w ramach konsolidacji, stąd też trudno tutaj o negatywne wnioski. Jeżeli ceny miedzi wyjdą dołem z klina, o którym była mowa na początku spotkania, to i K G H M będzie miał problemy z utrzymaniem się na bieżących poziomach. Patrząc na spółki ze Stanów, chociażby takie jak B H P, czyli konkurencja dla spółki K G H M, to jest B H P. Tamten tydzień wyhamowanie także pod tygodniową dwusetką. K G H czy B H P, jeśli chodzi o tego typu średnią, chodzą wręcz w tym przypadku idealnie. Jeżeli w Stanach tego typu spółka jak B H P nie wyjdzie górą, nie wybije oporu, to trudno, żeby K G H to zrobił. Patrząc jeszcze na Rio Tinto, tutaj dwusetka wybita i wygląda to dużo lepiej, jednakże pycha, która była pokazana w tamtym tygodniu w postaci olbrzymiej luki, sprawia, że lokalnie ta presja na wzrosty powinna zostać nieco wyhamowana. Dlatego też K G H M, będąc na tych poziomach, zachowuje się neutralnie, nawiązuje do światowych tendencji, jednakże brakuje triggera do kontynuacji wzrostów i zagrożenie w postaci klina na cenach miedzi. L P P. Tu się nic ciekawego nie wydarzyło. Kolejny tydzień stania w miejscu, sygnały świadczące o wyhamowaniu popytu, odpadnięciu od luki i problemy związane z utrzymaniem się nad linią trendu wzrostowego pozostają nierozwiązane. Na tygodniach nie udało się zanegować czarnej tygodniowej świeczki. W tamtym tygodniu sześć tysięcy czterysta trzydzieści nie zostało pokonane, nie ma sygnału kupna. Jak na razie L P P tutaj na wykresie nie wygenerował sygnałów kupna.
Lotos. Ciekawy układ pozostaje na wykresie paliwowej spółki, jednakże nie ma wybicia na północ, czyli papier konsoliduje się w trójkącie, a także nie ma układu typu fake od południa. Wolumeny w ostatnich dniach dosyć słabe, na chwilę obecną nie ma triggera do wzrostów, wsparcia są bronione, można rzec konkluzja neutralna lokalnie, jednakże w średnim terminie tutaj pojawia się formacja, struktura zachęcająca do kontynuacji hossy. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Gdyby w tamtym tygodniu sześćdziesiąt dwa złote i sześć groszy zostało wybite, bo o tym była mowa tydzień temu na spotkaniu, pojawiłby się trigger do wzrostów. Nie ma triggera, nie ma konkluzji wzrostowej. Przekładamy outlook na kolejny tydzień. Orange neutralnie, spadające obroty, wsparcie niby trzyma, ale tak naprawdę zamknięcie poniżej dziennej dwusetki na tygodniach nie udało się wyłamać czarnej świeczki sześć osiemdziesiąt cztery, nie zostało pokonane w tamtym tygodniu, nie ma sygnałów kupna, dlatego też jak na razie Orange bez tutaj optymistycznych prognoz. P K S A, kolejny tydzień, te same poziomy, ta sama struktura, te same układy, te same obawy, czyli nie ma sygnału kupna, opory trzymają, wsparcie bronione, na tygodniach totalny marazm. To może się zmienić w najbliższych dniach. Wystarczy jedna iskra i tutaj poziomy oporowe mają prawo zostać zaatakowane, ale dzisiaj, dwudziestego piątego maja o trzynastej dwadzieścia brakuje wskazówek zachęcających do tego, aby ten outlook negatywny od wielu tygodni, który obowiązuje, został zanegowany. P G E, spółeczka, która w średnim, w długim terminie ma aktywne sygnały kupna. One bazują na tym układzie z połowy marca. Nie został on zanegowany, został przetestowany nawet. Lokalnie widać problemy z wybiciem cztery pięćdziesiąt, co nie oznacza, że tutaj pojawiają się przesłanki do tego, aby P G E wracało do trendu wzrostowego. Jak na razie jest konsolidacja, boczniak tak zwany, bez negatywnych sygnałów i jak na razie konkluzja w średnim, długim terminie dla P G E pozostaje wzrostowa. P G N I G E, płaski wykres od ponad miesiąca. Fake na północy, ale nie skutkujący zejściem poniżej trzy czterdzieści cztery. Dlatego też konkluzja dla tej spółki pozostaje neutralna, bez większych tutaj sygnałów. P K N Orlen, kolejny tydzień marazmu, na tygodniach nic się nie zmieniło. To, co negatywnie wpływa na P K N, to jest czarna świeczka z drugiej połowy kwietnia, ale ona nie znalazła kontynuacji spadków w kolejnych tygodniach, dlatego też została zneutralizowana. Bieżące poziomy nie pozwalają niestety na postawienie wiarygodnej prognozy dla P K N-u, czyli konkluzja neutralna. P K O B P, podobnie jak i P K S A.
Brakuje tutaj triggera, kopniaka takiego na północ, który pozwoliłby na zanegowanie pozostałych obaw związanych z tym, że jedynie to, co robi P K O B P, to jest konsolidacja przed wyjściem z tego dołem, z racji tego, że kluczowe wsparcia dla P K O B P przebiegają dosyć nisko. Nie można wykluczyć, że tutaj doszło do naruszenia minimum z dwa tysiące szesnastego roku, a tym samym to, co robi P K O B P w ostatnich dziesięciu tygodniach, jest formą wybierania z rynku akcji, zmiany nawet trendu w długim terminie, ale do tego potrzebne jest potwierdzenie. Rozmawialiśmy tydzień, dwa tygodnie temu, czy nawet trzy, że wydarzenia z końca kwietnia polegające na zamknięciu sekwencji czarnych świeczek, kiedy doszło do wybicia dwadzieścia dwa trzynaście, było bardzo dobrym sygnałem. Jeszcze lepszym było obronienie tych sygnałów, ale nie ma tego trzeciego elementu, czyli zachęty, triggera do wybicia górą tej konsolidacji. Dlatego też po ubiegłym tygodniu wciąż bez pozytywnych sygnałów. Play. Tak naprawdę na Playu z jednej strony pojawiają się zachęty do tego, aby wrócić do konsolidacji, czyli przetestować trzydzieści jeden piętnaście złotych. Z drugiej strony dwa tygodnie pod dwusetką skutkowało wybiciem tej konsolidacji dołem, a tym samym brakuje argumentów, dlaczego Play miałby właśnie zacząć ponownie rosnąć, wejść w nowy impuls wzrostowy. Jeżeli jednak to denko na dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem zostałoby obronione, czyli podstawa białej świeczki zrobiona na ultra high volume, wówczas zachodzi spora szansa na to, że papier zacznie się odradzać. Jak pokazuje historia, tego typu cofki bardzo często są pomocne do tego, aby w ramach wykonanego rozpędu zaatakować najbliższe opory i wybić się górą właśnie powyżej strefy trzydziestu dwóch złotych. Jeżeli chodzi o konkluzję, w przypadku tego wykresu można byłoby zaryzykować tezę, że do wysokości dwadzieścia osiem złotych dwadzieścia osiem groszy Play stanął przed możliwością zbudowania nowej wzrostowej fali i do tej wysokości jest papier bezpieczny. P Z U przez tydzień nic się nie zrobiło, te same poziomy, totalny marazm. Tydzień temu nie udało się wybić kluczowego poziomu oporowego, a wystarczyło przecież tylko zaatakować poziom i go pokonać trzydzieści złotych trzydzieści sześć groszy. Nie udało się, nie ma sygnału kupna, a wcześniejsze obawy związane ze spadkami nadal obowiązują, a tym samym konkluzja dla P Z U od strony technicznej pozostaje spadkowa. Santander, tydzień czasu stania w miejscach, podobnie jak P K O B P, praktycznie podobna sytuacja.
Jednakże brakuje triggera do wzrostów, a tym samym dzisiaj także nie ma pozytywnego outlooka. To, co rzuca się w oczy, jest to zbliżanie się, czyli kolejne podchodzenie pod taką klasyczną linię trendu wzrostowego czy górne ograniczenie konsolidacji. I coraz mniej brakuje do wiarygodnego wybicia tej struktury. Dlatego też w przypadku pokonania poziomu stu sześćdziesięciu złotych pojawiłby się trigger do wzrostów przy zabezpieczeniu czy przy obronie byków na poziomie sto czterdzieści jeden dziesięć groszy. Jeżeli warunek górny, brzegowy zostanie spełniony, czyli sto sześćdziesiąt złotych zostanie wybite, wówczas, wówczas z poziomem obrony sto czterdzieści jeden złotych dziesięć groszy outlook dla spółki Santander staje się wzrostowy. I na końcu Tauron. Podobnie jak P G E, w długim terminie obowiązują sygnały kupna w oparciu o strukturę, która pojawiła się w drugiej połowie marca. Ona została przetestowana, obroniona. Jak na razie z wykresu płyną w długim terminie pozytywne sygnały. Lokalnie doszło do naruszenia górnego ograniczenia tej konsolidacji, ale tak naprawdę to jest nic innego jak jeden wielki horyzont, podobnie jak dla WIG dwadzieścia, dlatego też tutaj zachodzi ryzyko, że ten horyzont zostanie wydłużony w czasie, a tym samym brakuje pretekstu do lokalnej zwyżki, jednakże w średnim, w długim terminie outlook na Tauron pozostaje optymistyczny. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam za tydzień, w poniedziałek o tej samej godzinie. Kłaniam się serdecznie. Piotr Neidek, Biuro Maklerskie mBanku.